Lecz na szyi dalej będzie co? Dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień z napisem love.
Hej! Hop! Znacie drugą zwrotkę? Mam już parę złotych, 3 i 4.
Mam już parę złotych. I tak kochałabyś i błogosławabyś.
Potem spod łokcie będę gryźć. No i lewo, i prawo, spróbujmy.
Ja dałem kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień z napisem love.